Cześć, tu Crazy Jeep Lovers, a to jest szybka recenzja dachu Soft Top, Bestop, Trektop NX dla Wranglera JL w wersji dwudrzwiowej. Firma Bestop jest dostawcą fabrycznych dachów do Wranglera JL i nie tylko. Jednak to rozwiązanie różni się od fabrycznego tym, że tylna część jest ścięta i trochę inaczej otwiera się górny dach. Jakość wykonania pozostaje jednak na tym samym bardzo wysokim poziomie. Wszystkie plastikowe elementy mają super jakość, która jest moim zdaniem o oczko wyżej nawet niż fabryczne rozwiązanie, które mam na swoim czterodrzwiowym Wranglerze. Metalowy stelaż jest solidny, aczkolwiek żałuję, że jest mocowany w tylu miejscach, co na pewno utrudni jego demontaż. Ciekawostką są siatkowe kieszenie w dachu. Siedząc za kierownicą, można bez problemu jedną ręką otworzyć przednią część, tak zwaną Sunrider, jak i ją zamknąć, co z pewnością przyda się w przypadku nagłej zmiany pogody. Jedyne minusy to dość długi proces instalacji wszystkiego, wynikający z konieczności skręcenia wszystkich zawiasów i dość słabe nakrętki na śruby w tych zawiasach, w których plastikowy środek zostaje na śrubie, uniemożliwiając późniejszą deinstalację. W środku wszystko wygląda schludnie, a duże szyby zapewniają dobrą widoczność, a jakość materiału, z którego wykonany jest dach, jest bardzo dobra, z czego Bestop najwyraźniej jest dumny, zostawiając w kilku miejscach swoje logo. Jeśli podoba Wam się ten styl, to bardzo polecam ten dach. Jest to świetna alternatywa dla rozwiązań fabrycznych. Nara!